Witam Was w nowym odcinku konsoli gier. Dzisiaj mamy takiego dziada. To jest już bardziej nowocześniejsza konsola do gier typu Famicom. W Famiconie jeszcze nagram odcinek, ale w skrócie powiem to tak. Jest konsola za 90., zrobiona przez Nintendo, powstało dużo podróbek, jak i Pegasus. To nie jest oczywiście oryginalny Pegasus, ale powstało dużo podróbek. Ogólnie na oryginalne kartridże. Kartridże to czyli takie dyski na gry. Tu oczywiście nie ma dysków na gier, nawet to jest za mało na te dyski na gry. A to jest po prostu konsola z 2000, nie, z któregoś z 2000 któregoś na gry. Nie mamy takiej firmy, ale nazwany Pegasusem, ale to nie jest Pegasus. A, no dobra, konsola. Zasilana zasilaczem. Ma kabel HDMI, czyli podłączycie do teraźniejszych telewizorów. Ja tu ogólnie odpalam na starym telewizorze, ale nie retro. Kontroler, a kabel oczywiście. A, na przykład jakbyście kupili gdzieś taką konsolę Famicom bez kontrolerów, to taki kontroler mógłby bez problemu zastąpić taki kontroler. Też ma problem, który kontroler do który. No, chyba tamten to jest chyba kontroler. Najprawdopodobniej ten pierwszy. Konsola jest. Możemy w ogóle ten. Tu jest reset, czyli resetujemy tu właśnie. Czyli resetujemy tu gry. Czyli wracamy do menu. Menu zaraz wam pokażę. Kontroler czym jest, jak wygląda. Pierwsze krzyżak, kierowania postacią. Mamy tu guzik A do skakania, B do atakowania, strzelania, TR, znaczy TA, przepraszam. TA jest do... Nie mogę tutaj załapać. Macham tym kontrolerem, myśląc, że ten telefon go nałapie. O, nałapał. Okej. Dobra. Ło, teraz to widzę blisko, jaki on jest. Kontroler nawiązuje do NES-a, ta konsola do NES-a. O NES-ie też nagram wideo. Konsola ma guzik A, B, A do skakania, B do uderzania, T, B robi to samo co B, T, A robi to samo co A. Start no to włączanie gry, select wybieranie opcji, krzyżyk ruszanie postacią. W ogóle dobrze klikają te guziki, nie mam do nich żadnego problemu. One są plastikowe, ale te opcje są naprawdę gumowe. No to co, chyba włączymy naszą konsolę. A, no i to jest włącznik. Nie wiem, czy mówiłem, jak jest włączona lampka, to znaczy, że jest włączona, a jak nie, no to wiemy, że jest wyłączone. No. Chwilę będziemy musieli poczekać, bo no, takie telewizory z początku 2000 roku chyba szybko się nie aktywowały. Ech.
Chociaż system, który próbuję do niego podłączyć. Oj. Oj. O, jest lepiej. No. No. Chyba ja nie tym gram nawet. Ja nie tym gram? Aha, nie ten podłączyłem. Kuźne. Bo tu się kontrolery dzielą na gracza pierwszego i gracza drugiego, czyli gracz drugi nie może przykładowo operować takich opcji jak wybieranie gry. Albo w ogóle włączanie gry. No i większość gier to działało tak, że jak chciało się grać w dwóch graczy, to jeden musiał umrzeć, żeby aktywował się drugi. Więc pewnie nieraz ktoś próbował drugiego gracza przypadkowo popchnąć, żeby upadł w jakimś tam piomie. Żeby później... O, co jest? Dobra, ja tak przyczepiam. O, dobra. I co aktywujesz? Kurde, nie ten podpiąłem. To trzeba... O, jest, dobra. Nie. Kurde. Mole. Oj, zaplątało mi się. To trzeba przeciąć. Sam se przycinaj, to ja nie mogę. Czasami gadam do siebie, przepraszam. A, zarobiście. Dajcie mi chwilunię, ja tutaj... O, już gotowe. Chyba. Nie. Jak ja nie lubię zaplątanych kabli. Nie lubię właśnie tych kabli, kontroli nad kabli, dlatego uważam Xboxa na jedną z najlepszych właśnie konsoli, jak chodzi o kontrolery. Bo naprawdę kontrolery to ma naprawdę wygodne. No, na Xboxie na pewno też nagram kiedyś wideo. No, o gierach również. Dobra, tego pada w ogóle stąd zabiorę, bo tu przecież chyba bardziej jakie tu są gry. Dzieją się tu na takie sektory jak akcji, no, czyli gry typowy, jak widzicie, Marian, strzelanki sportowe, no można tu własne romy rzucać. Rzeczy życiówki jest takie logiczne, no i wyścigi. Wyścigi sportowe to względem mnie coś, co wypadło najgorzej. Ogramy wszystkie tutaj. Nie ogramy wszystkich tytułów, ale najpopularniejsze gry z tego menu. A i właśnie, żeby wrócić do tego, tamtego, trzeba kliknąć Select. A żeby wybrać opcję Start. A dalej to z górki poleci. No chyba klasyka, włączymy czyli Sonika.
Na pewno chcę grać te takie gry, które warte są swojej uwagi. No ale Sonic nie jest oryginalny, tylko jakiś podróbki. No oczywiście są tu jakieś podróbki jak Card Fighters, nie będę o nim mówił. Nie, nie, naprawdę nie warto mówić o takiej gry jak... Gdzie ja mam tego Mariana? Mario! Andrew Lizzy, Donkey Kong Jr. No, jest Super Mario Bros. W ogóle mogę wam też pokazać taką sztuczkę, żeby jak zapisać grę w Super Mario Bros. Możecie słychać hałasy, naprawdę to już nie moja wina, nic nie zrobię z tymi hałasami. Nie widać całego ekranu, ale to nic. Jestem mistrzem Mario, patrzcie. Jak klikniemy start i select, to można zapisać. Doszłem aż do po Bowserze, więc jestem dobrym graczem. Nieważne to, że umarłem, a jak umarłem, to musiałem wrócić do gry. No nic. A widzieliście, że ten tutaj, jak zaczynamy grę, to jest bardziej samouczek niż po prostu jakaś gra? No grzybek. Pamiętam samą w ogóle sekwencję gry Mario. Oczywiście do chyba do trzeciej walki z Bowserem. A, no i w Mario B może służyć jako przyspieszenie. Taka ciekawostka. Ogólnie teraz do tej rury mogłem wejść, ale po prostu nie chciałem. Grzybek! No, też nie chcę jakoś długo grać w tę grę. Szybko przechodzimy do drugiej, bo nie chcę pokazywać tylko jedną grę z tej tutaj kolekcji. Naprawdę fajnie się obraca ekran. W ogóle gry nie wyglądają mi tak bardzo staro. W niektórych grach podróbki Famicona, niektóre gry wychodzą tak, że po prostu brzydko wychodzą po prostu. A tutaj to nie przyznam, ładnie wyszło. Widzicie, przez telefon możecie inaczej widzieć niż ja, więc cóż, no. Przechodzimy dalej, więc tym guzikiem mogę wyjść. No i wyszłem. Na pewno chcę ograć, <laughs> wam pokazać oczywiście Sonika. Sonic naprawdę mi się spodobał, tylko nie mogę go przejść, bo tak utknąłem. Cały czas tracę życia. A czasami są takie, że zapisywanie może zmylić, bo na przykład zapisujemy na poziomie, w którym nagle umieramy. I trudno jakoś z tym zawalczyć. Kurczę, staram się patrzeć na telefon, czy coś się dobrze nagrywa, a lepiej patrzeć na duży ekran niż na taki malutki. Dobra. On nie zauważyłem, że to jest to trampolina. No, Sonic, jak widać, to nie jest oryginalny Sonic, bo wiemy, jak Sonic oryginalnej serii wyglądał, bo Sonic nie jest Nintendo. A tu są gry bardziej na Famicona czy od Nintendo, ale to są podróbki też od fanów. A przecież pokazywało mi...
Nie widać tych w ogóle sprężyn. Nie to, że na telefonie nie widać, one wyglądają, jakby po prostu były dodatkowym tłem, niż one naprawdę byłyby ruchowymi elementami. Podoba mi się, że jako te pierścienie jak umrę lecą. A bez problemu mogę robić sprinta. Musiałem się trochę nauczyć, jak robić sprinta. Może do drugiej gry przyjdziemy. Ale oprócz platformówek mamy tu bijatyki. Tak, niestety tu nie ma. Są tu rodzaje bijatykowe i platformówki, niestety. Chyba chcę zagrać po prostu grę, która zdominowała mnie względem twojego wyglądu. Miało być to Mario Kart, ale twórca nie miał takiego po prostu jak taką grę zrobić. No to stworzył coś lepszego niż Mario Kart. Naprawdę lepsze. Kart Fighters. Widzicie, jak to wygląda? No i możemy wybrać sobie postać. Ja wybiorę sobie otóż Mariana, no bo klasyk. Zawsze się gra Marianem, w wszystkich grach Mariana. No i to bijatyka. Szczerze mówiąc, z kropkami możemy w różne kierunki chodzić. A szczerze mówiąc, B to kopiemy, A to uderzamy pięścią. Nie wiem, jeszcze jakieś kombosy można robić. Wiem, jak robić tym. No, ko, ko, papa, kan. No, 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 ko, no, ko. Który jest tym żółwiem z Mariana. <laughs> Tylko to jest zmieniono mu nazwę. To nie wiem, to jakaś chińska gra, czy coś, nie wiem. Przechodzimy dalej. I chyba strzelanki. Nie będę tu robił dużo o strzelankach, bo nie lubię dużo strzelanek, szczerze. Dlatego gramy sobie klasyka taką jak Kontrę. Kontra jest takim klasykiem, że no. Na szczęście tu nie są tak zmienione gry, jak na przykład <laughs> konsola GS5, czyli Famicom, który nawiązuje do PlayStation. Naprawdę nie polecam w ogóle grać na tej konsoli w tego Kontrę. To nie jest tylko wina tego pada, bo patrzcie, nie da się ciężko wziąć na skos w dół, po prostu. Nie to, że to wina tego pada, po prostu kiedyś takie pady nie miały okrążenia, żeby... A, widzicie? A tam mam ważne coś, no, dodatek. No, ja lubię to zmieniać, a to nawet nic nie zmieni do mojej gry. Ciężko mi się bierze, naprawdę. Ale guziki naprawdę dobrze pracują, tak to dobrze się klikają. Słychać, jak pracują. O, lubię ten poziom z mostem. Bo teraz patrzę na te małe... Oj, oj, oj. No, nie będę dużo próbował, bo to tylko test konsoli ma być. I no jak się na niej gra? Gra się naprawdę fajnie. A ile jest tytułów dokładnie? No 700, jakby co. A tutaj chyba gramy FIFA. <laughs> Nie, nie ma FIFA, bo nie wiem, czy wtedy była FIFA. No chociaż do tej pory nie znalazłem. Gramy tutaj sobie Gola. Mogę grać Golf 1, ale dobra.
A tylko takie mogę wybrać? O nie, dobra. To chyba Polskę. Jestem Polakiem, to Polska, tylko Pola. Jezu. Gor to chyba jest gra, którą dobrze znam. Co do tego, że mogę ograć. Nie wiem, co tu się dzieje, szczerze. Ja inaczej pamiętam Gola. A bo ja tak właśnie pamiętam Gola, że to się chodziło bardziej z takimi animowanymi ludkami. Dobra, miałem tylko... Wiem, że chcecie patrzeć tu pewnie test gier, ale bardziej zwracam się na test konsoli. No. Zarąbiście. Oczywiście na pewno będę dużo robił o grach, jeśli będziemy już przy zręcznościówkach, a jesteśmy przy samochodach. Chcę formułę. Chcę formułę. A, no i jak w Big Game w moim ostatnim filmie nie ruszamy tymi głównymi, tylko strzałkami. Myślę coś mądrego, ale nic nie zmieniło, jak chodzi o Big Game, bo starty dalej wybieramy. Road Fighters, o, to też jest fajne, nie będzie. Level pierwszy, nie jestem dobrym pro game'em w grach retro, chociaż ostatnio dużo gram w te gry, więcej niż na moim Xboxie ostatnio. U nie zamierzam sobie nic, no też zamiast, też nie gram jakoś dużo na moim komputerze, bardziej laptopie, bo nie mam komputera. O kurczę, ale też nie, z początku myślałem, że to będzie szybciej leciało. Grałem Road Fighters, ale zawsze... O! Kurczę, zapominam zawsze, że to nie są auta. Ale wiecie, fajna gra, bo to bardziej zręcznościówka, gdzie tylko strzałek używamy, a bardziej A to musimy, to jest silnik, czyli jak tego przestaniemy używać. Ale trudno nie uderzyć, a to jeszcze czas na mnie idzie, widzicie? Jeśli nie dojdę do mety, możecie tej mety nie widzieć. O kurczę, no to przegram. Dobra, gówno gra. O nie, wyłączyłem konsolę, ja pierdzielę. Jak ja nienawidzę mylić tych guzików, one są tak blisko. No, a właśnie, bo ja chyba wam pokazywałem, że jaka jest ta ramka, jak się kliknie sobie jakiś start, ale jeśli ja wam pokazywałem, że można zapisać grę. Patrzcie, jeśli przytrzymacie sobie jakiś start w tym samym czasie, możecie wrócić do gry, wyjść z gry, wczytać grę, zapisać grę, no i zmienić ekran, system. To nie wiem, o co tu chodzi, może. No i takie tam. No, jesteśmy przy zręcznościówkach, no i przy grach strategii, no, znaczy logicznych bardziej. Oczywiście ogramy tu taką moją ulubioną grę, Donkey Kong. Donkey Kong najlepsza gra ESA. Bo to <coughs> patrzcie, jak ja ją ogrywam, Donkey Konga. Naprawdę dziwnie widzicie przez telefon pewnie te ekrany. O, pewnie nawet Mariana nie widzicie. No, z początku to miał być jumper, dlatego nie przypomina to bardzo jakoś Mariana. Że mówiąc B, nie, w ogóle to nie działa, nie wiem dlaczego. Chociaż nie wiem, mogłoby być to. Ej, nie mogę, nie!
Nie wiem, dlaczego nie mogłem się ruszać. Dobra. Nie wiem, po co ja wyłączyłem. Po prostu lubię z nowymi rzeczami zacząć. Już 15 minut że ten film, ale właśnie przy 15 minutach w tamtym filmie już skończyłem, a tutaj jeszcze skończyć nie mogę, bo jeszcze nie skończyłem w ogóle recenzji tej konsoli. No kurczę, no. Jakie gry mi się tu podobają? Zręcznościowe, bo jestem fanem zręcznościówek, bo to były typowe arcade'y wtedy. Arcade'y są względem mnie najlepsze, no byłem kiedyś w salonie gier, gdzie mogłem grać na arcade właśnie, no i ta wersja NES-owa, czyli ta, którą gram tutaj, jest inna niż arcade'owa. To na pewno. A nie dotarłem do tego poziomu, nie. Jest trudniejsze względem mnie. Ale to jest łatwe, szczerze. Nie wiem, czekajcie, spróbuję tak, żebyście lepiej widzieli. No nie widzicie za i lepiej, bo jednak trochę telefon jest dalej, znaczy kamera. Dobra, nie będę kłamał, bo nagrywam telefonem. Dobra, miejsce to się skupiam się na graniu niż... Nie, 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 nie. Kurczę. Gaj tam, pierdol z tym. Oczywiście jeszcze jedna jest taka popularna gra. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że Pac-Man ma taką fajną trzecią część. Patrzcie, ja tu mogę. To w ogóle wygląda jak 32-bitowa względu mnie. O, możecie telefon teraz słyszeć. A to nic. Mogę skakać i patrzcie, co ja mogę robić z duchami. A bo ja teraz kulkę zjadłem. Mocy. Ale patrzcie, czemu do mnie nie lecisz? Wiem, że Pink blokuje drogę. Ha! Mogłem dwa przeskoczyć trzy. Pamiętam, że przeskoczyłem trzy. Dla mnie to jest frajda, jak przeskakuję. Dobra, nie ma frajdy. Trudno. Ale może być też jakaś klasycznego Pacmana. Z automatów. Heh. O, chyba wolę jednak tą wersję. Ona tak klasycznie, tak ładnie. Lubię te 8-bitowe gry, szczerze. Ale na pewno będę komentował więcej konsol emulujących jeszcze inne rewersje gier niż tylko Famicona. Na pewno będę też, nie wiem, gry, które emulują, na przykład, nie wiem, tego Game Boya może, bo Game Boy jest naprawdę ciekawą konsolą. ROM, dobra, to co, przechodzimy chyba do ROMów. Romów. Nie testowałem jeszcze ROMów, więc nawet nie wsadzałem tam żadnych moich własnych gier, widzicie, tu cały czas powtarzają się same gry, ale mam kontynuację. Ech.
Kumacie, to nie jest ciekawa gra. No, konsolka fajna, nie powiem, mi się spodobała. Na pewno to nie będzie moja ostatnia, jedyna gra do gier typowo Game Boya czy Game Boy Advance może nawet. Chociaż wolałbym Game Boya na pewno oryginalnego, żeby o nim opowiedzieć trochę więcej. Chociaż na pewno będę dużo opowiadał o Game Boyu, bo dużo się interesuję konsolami, więc dużo o nich wiem. Oczywiście będę robił też o grach komputerowych, to nie trzeba uniknąć. Nie mogę się doczekać, jak zrobię o no, klasycznym Xboxie. I nie tylko o Xboxie. No to jak oceniam konsolkę? Big Game, szczerze mówiąc, zapomniałem, miałem oceniać numerowo, miałem oceniać konsolę i po prostu zapomniałem tego robić. I no tak, Big Game, pamiętajcie, że oceniłem tego czerwonego, możecie pamiętać, bo nawet nie oceniłem, ale tego czerwonego oceniłem na no 2 na 10, tego pop, jak ten turniej PlayStation oceniam no 6 na 10. Game'owe gry po prostu mnie zbiły. A to, szczerze mówiąc, 7 na 10. Szczerze, dlaczego tak oceniam? Chcielibyście zobaczyć Galaxiana? To już wam pokazuję, jak Galaxian tutaj wyszedł. Ulubiona gra mojego taty, a wyszła tak gównianie. Widzicie, elementy sobie pływają. Widzicie to? Punkty się nie zapisują, latają w cały świat. Gówniane to jest po prostu. No, konsolka fajna, mi się podoba. A to chyba na tyle na ten odcinek, więc jak wyłączę tą konsolkę, to się żegnamy. Że.